Cześć, witam serdecznie, tutaj ljay. Mam dla was małe info odnośnie tego, że mnie teraz nie ma. Po prostu, rozumiesz sobie, wyjechałem, koniec sezonu, wy do szkoły, a ja na mini urlopik, żeby sobie jeszcze, tak wiecie, zresetować głowę, naładować się pozytywną energią i wrócić, mam nadzieję, ze zdwojoną siłą. Spokojnie, jakieś tam filmy będą, jeden czy dwa, jak mnie nie będzie. Coś tam wleci, jakaś mapka i nowa seryjka się szykuje. Nowa seryjka, która mam nadzieję, że w miarę fajnie się przyjmie. Nie będzie zbyt skomplikowana, ale przede wszystkim będzie polegała na takiej interakcji między mną a wami. Także spokojnie, spokojnie, stay tuned, będziecie mieli wszystko fajnie na tacy wyłożone. Co mogę powiedzieć? Po prostu dobrego miesiąca przede wszystkim wam życzę. Ja wiem, że wrzesień to nie jest najwspanialszy miesiąc na świecie i w ogóle i trzeba wrócić do szkoły i tym podobne, ale przede wszystkim cieszmy się, że kurczę, jesteśmy, żyjemy, kurde, i rozumiesz, i ma być dobrze i ma być pozytywnie, a ja oczywiście jak wrócę, no to będziemy działać sobie dalej. 400 dni hardcore na pewno będzie robione i dalej, i kolejne i tym podobne. Natomiast potrzebuję do tego czasu, a jeszcze teraz przez tych parę dni miałem tyle wyjazdów, że naprawdę nie miałem czasu, żeby w ogóle siąść, chociaż tych 2-3 godziny nagrać trochę materiału. Dlatego też właśnie zbieram kuźwa na ten laptop wyjazdowy, żeby sobie móc pracować i z domu, i z czegokolwiek, skądkolwiek, gdziekolwiek bym pojechał, będę mógł sobie pracować i to będzie naprawdę, naprawdę dla mnie dobre, bo ostatnio zaczęły mi te wyjazdy coraz częściej wyskakiwać, czy to jakieś rodzinne, czy to jakieś po prostu gdzieś randomowo i tak dalej, więc jakby nie patrzeć, potrzebuję być bardziej mobilny, jeżeli chodzi o pracę, bo w domu siedzę ostatnio troszeczkę rzadziej. No, także nie martwcie się, wszystko jest ok, filmy oczywiście będą, streamy jak tylko wrócę. Być może jeszcze jakieś tam posty, coś tam będą wlatywały, czy jakieś może mini vlogaski albo coś w tym stylu. Tu później będę pewnie używał, ale to nie ma znaczenia. W każdym razie wrócę za niedługo, nie martwcie się i rozumiesz normalnie, tak łapeczkę możesz zostawić tak po prostu, tak na dobry dzień, co nie? Ja ci życzę dobrego dnia, to ty też na dobry dzień mi łapkę zostaw, tak po prostu, nie? Film bez żebrania łapki to nie film po prostu, tak na YouTubie, to nie, to tak nie może być. No, także to tyle. Mhm. Wracam za niedługo, naprawdę, obiecuję. Obiecuję i kuźwa, i będziemy działać.